Rozmowa dnia.
A w studiu sygnałów
Jacek Męcina, wiceminister pracy i polityki społecznej. Witamy, panie ministrze, w sygnałach.
Dzień dobry.
W marcu trzynaście i sześć dziesiątych procent to stopa bezrobocia. A kwiecień jaki może być, jak pan sądzi?
Myślę, że kwiecień też będzie optymistyczny, co najmniej zero przecinek cztery procent wzrostu. Widać wyraźnie i to chciałbym podkreślić, że
Znaczy spadku bezrobocia o cztery dziesiąte.
wzrostu zatrudnienia, spadku bezrobocia.
Mhm.
Chcę powiedzieć, że te spadki bezrobocia są w dodatku tak, z takim mocnym natężeniem. Porównujemy sytuację, jeśli idzie o odpływ z bezrobocia do roku dwa tysiące ósmego, a co najbardziej optymistycznie to e, bardzo rośnie liczba ofert pracy. Ta ofert pracy, liczba ofert pracy wzrosła o dziesięć procent w relacji do ubiegłego miesiąca, a więc e, sytuacja na rynku pracy powinna się wreszcie poprawiać.
Dzisiejszy Puls Biznesu donosi, że firmy zaczynają deklarować brak mocy produkcyjnych. Dla gospodarki to bardzo optymistyczna wiadomość. Produkcja rośnie, za nią inwestycje, czyli powinni być poszukiwani chętni do pracy w tej sytuacji.
No, rzecz jest, rzecz jest w tym,
Taki wniosek można wyciągnąć.
e, na pewno wskaźniki gospodarcze pokazują, że oprócz eksportu, który w jakimś zakresie stabilizował sytuację na rynku pracy, w tej chwili pojawiają się inwestycje, ale także konsumpcja i to e, powinno sprzyjać tworzeniu nowych miejsc pracy. Rzecz jest jeszcze w tym, aby przedsiębiorcy otrzymali e, takich pracowników szytów, szytych na miarę. Stąd te zmiany, które proponujemy i e, dobra sytuacja, poprawiająca się sytuacja na rynku pracy powinny zagrać, czyli dobra koniunktura powinna pomóc we wdrażaniu zmian e, w tej instytucjonalnej sferze rynku pracy.
No właśnie, mówiliśmy już o tym dziś przed godziną siódmą. Ustawa zmieniająca, reformująca urzędy pracy czeka już tylko na podpis prezydenta. Obie izby parlamentu ustawę przyjęły. Cel, jak rozumiem, jest dość prosty, czyli lepsza usługa, obsługa w urzędach pracy osób bezrobotnych, osób pracy poszukujących, ale także i pracodawców, którzy pracowników szukają.
Znaczy, akcentujemy, że urzędy pracy są z jednej strony dla osób bezrobotnych, z drugiej dla pracodawców, bo proszę zwrócić uwagę, że tak naprawdę e, te dwie grupy muszą być zadowolone. Dość często mówiło się o tym, że urzędy pracy dotychczas bardziej administrowały tym bezrobociem niż e, były aktywne, stąd e, narzucamy pewne wskaźniki efektywności. Te wskaźniki efektywności oznaczają, że już nie samo skierowanie na przykład na staż, szkolenie czy pracę subsydiowaną, ale jeszcze zapewnienie trwałości tego, tej inwestycji na rynku pracy, czyli co drugi co najmniej pracodawca powinien zadeklarować, że zatrudni osobę, która została do niego skierowana. No i wreszcie takie innowacyjne, nowe formy szkoleń. Te szkolenia chcemy, aby były szyte na miarę, czyli pracodawca e, deklaruje na przykład zatrudnię montera. Jeśli nie mamy montera e, wśród osób bezrobotnych, to e, zostanie e, bezrobotny skierowany na takie szkolenie, ale pracodawca jednocześnie zadeklaruje, że przyjmie go do pracy.
Mhm. Ta myśl, która towarzyszyła zmianom, to było to, by z pośredniaków uczynić coś na kształt, no po polsku to się mówi Centrum Pracy, ale to jakieś do, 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 doświadczenia brytyjskie, niemieckie zdaje się miały, miały swoje znaczenie.
Centra aktywizacji zawodowej. Znaczy widać wyraźnie, że e, tak szybko zmieniający się rynek pracy, oczywiście to jest konsekwencja globalizującej się gospodarki, e, różne badania pokazują, że przeciętny Europejczyk będzie musiał co dziesięć lat wymienić osiemdziesiąt procent swojej wiedzy, więc to pokazuje skalę wyzwań. Znaczy potrzebne nam są publiczne służby zatrudnienia, które w przypadku, gdy nie ma tych inwestycji w kapitał ludzki, w, w szkolenia po stronie pracodawcy, to Urząd Pracy bardzo często będzie musiał e, pomagać, ale to chcę podkreślić, że po raz pierwszy także e, dajemy możliwość finansowania z Funduszu Pracy także szkoleń już zatrudnionych pracowników, czyli pomagamy pracodawcom podnosić kwalifikacje pracowników, wiedząc, że jeżeli tego nie zrobimy, to e, za jakiś czas e, potencjalni pracownicy, którzy stracą swoją konkurencyjność, zasilą e, rejestry Urzędu Pracy.
Ktoś, kto teraz będzie poszukiwał pracy teraz, od stycznia dwa tysiące piętnastego roku, to nie trafi już na urzędnika, pośredniaka, tylko na, uwaga, doradcę klienta?
Tak, znaczy chcemy, znaczy chcemy zindywidualizować pomoc, stąd bardzo ważnym instrumentem jest także profilowanie pomocy.
Oby rzecz nie leżała tylko w zmianie nazwy.
E, Wprowadzamy trzy profile pomocy. Profil aktywny, to są osoby, które powinny się odnaleźć na rynku pracy dzięki ofercie pracy przede wszystkim, a sami mówiliśmy przed chwilą, że tych ofert jest więcej, więc taki doradca klienta także musi współpracować z pracodawcami i pozyskiwać te oferty pracy, ale to może być także rozpoczęcie od działalności gospodarczej, czy jedna z usług, przede wszystkim szkolenia, wreszcie cały katalog nowych instrumentów włączających tę aktywność indywidualną, a więc na przykład bon zatrudnieniowy stażowy dla młodych ludzi, którzy sami potencjalnie mogą znaleźć pracodawcę, a Urząd Pracy im to sfinansuje. Drugi profil to są osoby, które wymagają wsparcia. Tutaj jest potrzebna taka inwestycja w pierwszym okresie, inwestycja, która powinna zakończyć się trwałym zatrudnieniem. I trzeci profil e, pomocy, e, taki, o którym najmniej mówiliśmy, to znaczy musimy mieć świadomość, że w zależności od lokalnego rynku pracy e, pewna grupa osób bezrobotnych ma nie tylko problemy z, e, ze znalezieniem pracy, ma różnorodne problemy e, związane z brakiem motywacji, problemy rodzinne, bardzo często zdrowotne. I e, po raz pierwszy wprowadzamy instrumenty, które mają przywracać także dla rynku pracy osoby zagrożone wykluczeniem społecznym. Tutaj stawiamy na e, współpracę instytucjonalną e, Powiatowego Urzędu Pracy i Ośrodka Pomocy Społecznej albo organizacji pozarządowej. Taki program P A I, zintegrowany program, w którym z jednej strony osoba bezrobotna wykonuje prace społecznie użyteczne na rzecz społeczności lokalnej, a z drugiej strony otrzymuje takie wsparcie integracyjne, pomoc psychologiczna, prawna bardzo często, ale także otwieramy się na współpracę z prywatnymi agencjami, czyli również taka osoba może zostać skierowana do aktywizacji w...
Czyli będą im zlecane niektóre zadania, jakaś część zadań będzie im zlecana, tak?
Dokładnie. Co ważne, przy tym zlecaniu zadań stawiamy na taki profil finansowania proefektywnościowego, czyli dwadzieścia procent środków na początek, natomiast cała reszta jest już uzależniona od momentu podjęcia zatrudnienia przez osobę bezrobotną.
Pan minister wspomniał o tak zwanych osobach młodych, to znaczy do ilu lat?
E, bardzo dobre pytanie. E, taka e, tradycyjna statystyka mówi o osobach młodych do dwudziestego piątego roku życia, ale my wprowadzamy także część instrumentów dla osób do trzydziestego roku życia, wychodząc z założenia, że mamy e, problem z młodymi ludźmi, którzy wydłużają swoją karierę zawodową i bardzo często e, kończą ją, e, na przykład kończąc studia w wieku dwudziestu sześciu, siedmiu, czasami ośmiu lat. I widać wyraźnie, że w statystykach, w rejestrach bezrobocia te e, osoby także wymagają wsparcia. Dlatego bardzo duża e, liczba instrumentów jest skierowana bezpośrednio do osób trzydzieści minus, czyli do trzydziestego roku życia.
Skoro mówimy o osobach, które mają, tym razem już nie trzydzieści, a właśnie do trzydziestu lat, to jakie korzyści z tych nowych rozwiązań odniosą osoby, które mają lat powyżej czterdziestu pięciu?
Powiedziałem o Krajowym Funduszu Szkoleniowym, a więc tym funduszu, który ma być swoistą prewencją przed bezrobociem, czyli ma zachęcać pracodawcę do inwestowania w kwalifikacje, kompetencje, po to, żeby te osoby nie wypadały z rynku pracy. Ale jeżeli już się tak zdarzy, że osoba pięćdziesiąt plus na przykład utraci zatrudnienie, wiemy doskonale, wskazywały także na to ostatnie raporty Najwyższej Izby Kontroli. Przypomnę i podkreślę, za lata dwa tysiące dziesiąty dwunasty, stąd ta potrzeba reformy. Wszystkie w ogóle analizy wskazują, że nie mieliśmy dotychczas takiego efektywnego instrumentu lokowania na rynku pracy osób pięćdziesiąt plus. Posługuję się takim technokratycznym trochę językiem, ale mówimy o dużych przepływach na rynku pracy. Otóż Wspólnie w konsultacji z przedsiębiorcami zastanawialiśmy się nad tym, jaki instrument będzie wpływał na, będzie taką zachętą dla przedsiębiorców, że będą zatrudniać te osoby pięćdziesiąt plus i tak powstał instrument subsydiowania przez dwanaście albo nawet dwadzieścia cztery miesiące zatrudnienia osób pięćdziesiąt plus, a ze zobowiązaniem pracodawcy do e, zatrudniania tej osoby przez następny okres. Ta dopłata w przedłożeniu rządowym wynosiła trzydzieści procent minimalnego wynagrodzenia. W Sejmie nawet ona została zwiększona aż do pięćdziesięciu procent minimalnego wynagrodzenia.
Jaka jest szansa, panie ministrze, tak na koniec, że owe zmiany spowodują, że, że, że polityka na rynku pracy będzie wreszcie skuteczna?
Znaczy, powiem tak, musimy walczyć o większą skuteczność i efektywność. Znaczy, tej większej efektywności spodziewamy się także temu, że powiązaliśmy wreszcie po raz pierwszy efektywność działań urzędów pracy ze środkami na wynagrodzenia i ze środkami, które będą w dyspozycji powiatów. Do tego wchodzimy także we współpracę z sektorem prywatnym, zwiększając efektywność, ustalając rynkowe zasady. To powinno pomóc, a wyzwanie jest wielkie, ponieważ około dziesięć procent niewykorzystanych potencjału, niewykorzystanego potencjału kapitału ludzkiego to jest um, taki potencjał, który możemy wykorzystać na rynku pracy. Jeśli gospodarka się rozwinie, jestem przekonany, że już w perspektywie tego roku, a w przyszłego na pewno niektórzy przedsiębiorcy będą odczuwać brak rąk do pracy, czyli bariera rozwoju, nie możemy do tego dopuścić, a to się przekłada także na wpływy szeroko pojętego sektora finansów publicznych, a więc także możliwości realizacji innych zadań, a przed nami e, inwestycje w politykę prorodzinną, demograficzną i na to muszą być środki. I te środki najlepiej uzyskać e, z zatrudnienia.
Na stronie internetowej Ministerstwa Pracy czytamy, że pasje zawodowe próbuje pan łączyć, panie ministrze, z obowiązkami rodzinnymi, kulturą i rekreacją. Słowo próbuje sugeruje, że nie zawsze się to udaje. To może czas pracę zmienić?
No, dziękuję za sugestię.
I jeśli taka możliwość, no.
Znaczy ja na co dzień jestem akademikiem, ale rodzina jest najważniejsza, to prawda.
Rodzina, rodzina jest najważniejsza.
Czyli?
Nie komentuję. Na razie trzeba wdrożyć
Rozumiemy.
Nie no, nie oczekujemy żadnej deklaracji
reformę.
Nie, nie.
teraz.
W każdym razie nie tu i nie teraz, ale tak w ogóle warto o tym pomyśleć.
Ale o rekreacji myślę w perspektywie zbliżających się świąt chociaż trzy dni, czego wszystkim życzę.
Dziękujemy pięknie za spotkanie. Wiceminister Pracy i Polityki Społecznej pan Jacek Męcina był gościem Sygnału Dnia.
ósma trzydzieści dwa.